Cześć, nazywam się Wiktoria Florek i dzisiaj chciałabym opowiedzieć o moim doświadczeniu z sesjami uzdrawiającymi z wysokimi energiami u Agaty Dąbrowskiej. Może na początek zacznę od tego, dlaczego w ogóle się zdecydowałam na taką sesję. Więc po pierwsze dlatego, że znam Agatę, wiem, jak ona pracuje, wiem, jak potężne ona ma narzędzia i um, jak potężna jest w ogóle praca z energiami, a to, w jaki sposób robi to Agata, to jest po prostu całkowite mistrzostwo i jest to, jest to no niesamowite, niesamowicie na głębokim poziomie i taka też była moja sesja uzdrawiająca, zresztą nie jedna, którą miałam z Agatą, bo to jest takie uzdrawianie dosłownie na każdym poziomie, na poziomie energetycznym, na poziomie duchowym, na poziomie ciała, na poziomie czakr, na poziomie rodowym często, na poziomie mentalnym, emocjonalnym, fizycznym. Po prostu każdy poziom, który jest na ten moment ważny do uzdrowienia w, w tej intencji, którą uzdrawia Agata, po prostu się uzdrawia i, i to jest dziewięćdziesiąt minut i, i potem jest wielka ulga i cudowne uczucie, jakby kamień spadł nam z pleców. Ja tak przynajmniej tak miałam, jakby po prostu coś mi się tutaj odblokowało, odklikało. Także bardzo, bardzo polecam, jeśli masz jakikolwiek problem, to tak naprawdę ja wierzę w to głęboko, że Agata, posiadając tak przeogromny wachlarz narzędzi, jest w stanie pomóc każdej, dokładnie każdej osobie, więc jeśli tylko um, rezonujesz z Agaty um, energią, to, no to nawet się nie zastanawiaj ani chwili, bo, bo to jest przeogromna wartość i to jest przeogromny proces uzdrawiania, który no, daje rezultaty, krótko mówiąc, to nie jest jakieś pitu-pitu. Polecam, naprawdę, bardzo gorąco, bardzo gorąco polecam Agatę.